Co to znaczy być szczęśliwym?
Jestem częścią tego świata i czuję się bezpieczna.
Jestem dokładnie taki, jak mam być i mam prawo odczuwać własne emocje.
Mogę podejmować własne decyzje i żyć w zgodzie ze sobą, kreując swoją rzeczywistość.
Czuję miłość, wdzięczność i radość życia. Słucham głosu swojego serca.
Mogę swobodnie wypowiadać swoją prawdę i dzielić się swoją mądrością i twórczością.
Czuję spokój i ufam swojej intuicji. Wiem, że to, co widzą moje oczy, to tylko skrawek rzeczywistości.
Czuję jedność ze wszechświatem i wiem, że jestem częścią doskonałej całości.
Oddycham.
Czuję.
Jestem.
Pakiet medytacji na każdy dzień pomoże Ci to wszystko osiągnąć i poprawić jakość Twojego życia na każdym polu, regulując przepływ energii życiowej przez Twoje ciało. Wprowadzisz się w wysokie wibracje, nauczysz się uleczać, redukować poziom stresu, spełniać intencje i wzmacniać każdy z wyżej wymienionych aspektów szczęścia. W pakiecie otrzymasz wiedzę oraz 8 medytacji. Każda dostępna jest w dwóch wersjach głosowych, damskiej i męskiej, a specjalnie dobrana muzyka pomaga się jeszcze głębiej zrelaksować i wprowadzić w dobroczynny trans. Wszystkie medytacje, jak i materiały edukacyjne otrzymasz w formacie MP3, więc możesz je pobrać na swój telefon lub dowolne urządzenie, z którego słuchasz i słuchać, kiedy tylko masz na to ochotę. Łącznie to aż 18 plików audio, które staną się Twoje na zawsze. Wszystkie szczegóły oraz możliwości zakupu pakietu znajdziesz na stronie jaklepiejżyć.pl/7 dni. Polecam. Paweł z kanału Mediteusz.